Reżyser, aktor, producent teatralny i filmowy, satyryk, a obecnie dyrektor artystyczny Teatru Bagatela w Krakowie, Krzysztof Materna. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
<laughs> Zanim się tutaj spotkaliśmy, to pochodziłam sobie troszeczkę po pana profilu w mediach społecznościowych i jest tam taki post z połowy grudnia, kiedy żegna pan zmarłego na COVID Piotra Machalicę. Bardzo dużo ludzi się przyłącza, wyraża też swój żal. Potem się jakby te komentarze urywają i pojawiają się kolejne po Nowym Roku, po historii ze szczepionkami i tam już są rzeczy straszne, muszę powiedzieć. Tam się wylewa hejt na pana. Co prawda nie ma tam takiej historii, żeby tak jak Krystynie Jandzie ktoś groził panu śmiercią, ale muszę powiedzieć, że jest to straszne. Dlaczego pan tego nie kasuje?
Wie pani, to jest świadectwo tych ludzi, którzy to piszą, nie moje. Ja nie mam, nigdy zresztą nie miałem w sobie charakterologicznie potrzeby walki z hejtem, po prostu nie zwracałem na niego uwagi, dlatego że uważam, że najważniejsze w moich działaniach, ale też w działaniach ludzi podobnych do mnie, w pewnym sensie publicznych, jest zgoda z własnym sumieniem i po prostu to, co ktoś o mnie sądzi, to jest jego sprawa. Co innego, jeśli zrobiłem komuś przykrość tym, co się stało, to w tej sprawie mam pewien dyskomfort, bo tej przykrości nikomu nie chciałem zrobić. I powtarzam po raz kolejny, ani nie zabiegałem o szczepionkę, ani mimo że oczywiście jestem w grupie osób, która w naturalny sposób się boi COVID-a i nie zgadzam się z tymi wszystkimi, walczę z tymi pojęciami i lekceważeniem tej choroby, tak ja i również niechęcią do szczepienia. I powtarzam, jestem zgodny tutaj z własnym sumieniem. Widzę oczywiście wszystkie błędy, które zostały popełnione i w taki sposób, które nas wciągnęły w to bez naszej świadomości, to powoduje pewien dyskomfort. Chciałbym z tym dyskomfortem u siebie walczyć i pewnie go jakoś zwalczę, robiąc to, co robiłem do tej pory, czyli dobre uczynki
No dobrze, no pierwsza fala się...
i tak dalej, i tak dalej. Ale wie pani, ja tego nie lekceważę, dlatego że jako osoba o wyrazistych poglądach chciałbym również, żeby ci, którzy mi ufali, dalej ufali mi po prostu. I to jest mój największy problem. Chciałbym ich przekonać do tego, że zrobiłem coś kompletnie nieświadomie, Wyszło tak, jak wyszło, ale po prostu nie ma w tym mojej winy. Na pewno były tam nieprawidłowości i na pewno było to zrobione może ze słusznych pobudek, w sensie, że się wszyscy tego uczyli, może, ale coś w tym jest niefajnego.
Ale ja sobie myślę, że cała ta afera może akurat dobrze zrobić samym szczepionkom, czyli ludzie może się przekonają, ludziom, tak, że jednak to spełni swoją rolę, że znane osoby zaszczepiły się.
Ludziom.
Myślę też, że gdyby się znani politycy najważniejsi w tym kraju zaszczepili, tak jak Netanyahu w Izraelu wystawił ramię i się zaszczepił, to może to by spowodowało, że te 50% niechętnych obniżyłoby się do jakichś kilkunastu procent.
No, ja myślę, że na pewno ta, w cudzysłowie, afera pomogła ludziom uświadomić sobie, że to jest, jeśli ktoś o coś zabiega, to to jest potrzebne i ważne. Ale z drugiej strony to jest Polska. To jest Polska i to, co pani jakby przewiduje, to może się zawsze obrócić. Polak nigdy nie jest zadowolony. Polak jest, jak się polityk szczepi, to mówi o, mówią o, szczepił się na pokaz, prawda?
Na pokaz.
Albo mu dali co innego i tak dalej.
Wodę mu wstrzyknęli, tak.
Także, że dlatego ja, wie pani, sytuacja jest taka, że wszystko to, co się odbywa aktualnie w mediach, mam nadzieję, że nasza rozmowa taka nie jest, jest pozbawiona jakiegoś podłoża merytorycznego. My mówimy o niczym, zajmujemy się właśnie hejtem, zajmujemy się skandalami, a nie zajmujemy się doprowadzeniem do tego, żeby maksymalnie szczepionki wykorzystać.
Od pół roku jest pan dyrektorem artystycznym w Teatrze Bagatela. Bardzo niełatwa była ta sytuacja tutaj. Właściwie o tym teatrze, odkąd wybuchła tutaj afera, mówiło się w kontekście tej afery, gdzie pracownice, aktorki i pracownice tego teatru oskarżyły byłego dyrektora o molestowanie seksualne i o mobbing. Jak pan już wygrał ten konkurs i przyszedł pan tutaj, to bał się pan trochę spotkać z tymi kobietami, rozmawiać z nimi? Były takie oczekiwania, że dyrektorkami może powinny zostać kobiety, a tymczasem przyszło dwóch facetów.
Ja nie dzielę świata na kobiety i mężczyzn. Ja uważam, że każdemu człowiekowi należy się szacunek i gdybyśmy się stosowali do tej zasady, to po prostu problem stosunku mężczyzn do kobiet by nie istniał, ale też by nie istniał problem odwrotny. Nie istniałaby sprawa przemocy domowej. Ja mówię o pewnym idealnym świecie.
Ja jestem osobą, która nigdy w życiu nie uraziła żadnej kobiety. Być może pewien sposób postępowania wyniosłem z domu, bo byłem krótko trzymany i ten rodzaj kindersztuby był u mnie w domu na ważnym poziomie. I dla mnie takie rzeczy, o jakich się mówiło tu w teatrze, były po prostu jakby poza moim zasięgiem wyobrażenia, że ktoś może wobec kogoś tak postępować.
No, dla wielu osób one były szokujące.
Ja oczywiście ani na ten temat nie rozmawiałem z tymi osobami, które niestety musiały uczestniczyć w tych postępowaniach wszystkich potem, ani też specjalnie nie roztrząsałem tej... Zachowywałem się tak, jakby to nie istniało po prostu, mimo że oczywiście miałem świadomość, że bardzo długo Bagatela była na językach w tej sprawie, a nie w innych, które mnie interesują. To po pierwsze. Po drugie, jeśli pani mówi o obawach, jakie miałem, bo strachu w mojej sytuacji, to ja czegoś takiego jak strach przyjścia do teatru po moich doświadczeniach i po moim dorobku absolutnie nie mam. Ja byłem bardzo ciekawy, czy te głosy, które zebrałem o Bagateli jako teatrze, się sprawdzą, czyli że na przykład czy się rzeczywiście okaże, że jest tutaj zespół świetnych aktorów, którzy w niewłaściwy i niezbyt proporcjonalny sposób są wykorzystywani. Interesowało mnie, jak wpływa mentalnie na aktorów coś takiego, kiedy teatr przestaje być teatrem, a staje się fabryką. I znowu nie mówię tu o gatunku, czyli o tym, jaki ten teatr jest repertuarowo, bo jego funkcja jest określona przez założyciela, czyli przez miasto, że to ma być teatr, który dostarcza rozrywki, a nie jest teatrem awangardowym, co nie znaczy, że nie ma robić rzeczy ambitniejszych również. Natomiast ponieważ ja całe życie pracowałem w okolicach rozrywki, ale pracowałem z mistrzami tej rozrywki, w związku z tym dla mnie bardzo ważny był poziom i stosunek do tego, co ci aktorzy dają widzom i jaki oni mają stosunek do tego, w czym funkcjonowali.
I uważam, że największym moim zwycięstwem w czasie tego półrocznego działania, oczywiście sparaliżowanego przez pandemię, bo to jest zupełnie inna para kaloszy, było to, że się poznałem z zespołem, że udało nam się zrobić moje przedstawienie, że w tym przedstawieniu oni poznali, jak pracuję, oni poznali pewną moją specyfikę, jeśli chodzi o poczucie humoru. Okazali się fantastycznie utalentowanymi ludźmi różnych pokoleń w teatrze, bo to też trzeba podkreślić. I że to jest dla mnie niesłychanie obiecujące w przyszłości, w momencie, kiedy będziemy mogli ruszyć pełną parą.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Bo pół roku jest pan dyrektorem i na zewnątrz sytuacja spowodowała, że w teatrach jest, no co to dużo mówić, fatalnie. Najpierw musieliście grać dla 1/4 publiczności. Myślę, że to dla aktorów jest bardzo trudne, kiedy się widzi tylko 1/4 zapełnioną, siedzącą w maseczkach, a resztę na przykład taśmami powydzielane. Potem była nadzieja, że między świętami a Nowym Rokiem coś się zmieni, nic się nie zmieniło. A teraz już wiemy, że do końca stycznia ograniczenia obowiązują. Jak ten teatr będzie wyglądał? Tym bardziej, że komisja konkursowa ma nową dyrekcję, was, dwóch panów, ocenić po jednym sezonie teatralnym. I kiedy to będzie ten jeden sezon teatralny?
Ja pani powiem, ja mam coś takiego w swoim charakterze, że ja jestem człowiekiem czynu. Ja robię. I dla mnie największą stratą, klęską tej obecnej działalności jest to, że ja nie mogę robić w pełni, ale jestem przyhamowany, ale z drugiej strony zorganizowanie repertuaru dla tego teatru zajęło mi 2 miesiące i wszystko odbywa się na razie zgodnie z planem, czyli rewizor, potem pensjonat pana Bielańskiego, potem recital Kamili Klimczak Nasarego, potem moje przedstawienie, w międzyczasie dodatkowe moje przedstawienie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym to od razu z marszu wymieniać, a już się zajmuję planami na rok następny i jeszcze następny. Więc to moim zdaniem nie jest problem. Natomiast ja charakterologicznie staram się w każdym miejscu, w którym coś robię, szukać pozytywów. Poznałem zespół, Zrobiliśmy audyt i zobaczyliśmy z moim opiekunem menadżerskim, dyrektorem wyrobcem, audyt tego, co tutaj w teatrze szwankowało, czy organizacyjnie, czy technicznie, a wiele rzeczy było zapuszczonych po prostu i takich zostawionych samym sobie. A poza tym dostosowanych do innego, do przerobu raczej, a nie do funkcjonowania teatru jako teatru. Po trzecie, jeśli mam zamiast 3000 reflektorów, które miewałem w swoich realizacjach, reflektorów 12, to uważam, że z tych 12 można wydobyć też fantastyczne światło. To znaczy nie jest dla mnie szokiem, że robiłem rzeczy duże, a teraz tu będę robił mniejsze, ponieważ wszędzie szukam pozytywów.
Czyli jak tylko klapka się otworzy, to jak burza wyjdziecie.
To ruszamy. To ruszamy, ruszamy jak burza. I powiem pani, że w tej całej historii z tą pandemią jedna rzecz była niesłychanie pozytywna. Że w momencie, kiedy graliśmy dla 50% widowni, był taki moment, że było lżej, to potem nagle przyszło zarządzenie, że 25%, a sprzedanych mieliśmy 50% biletów. I ludzie nie chcieli oddawać biletów. I to jest dla mnie pozytywne, bo moją największą bolączką jest nie kiedy teatr ruszy, bo ruszy wtedy, kiedy będzie można, tylko czy widz nie zapomni o tym, że teatr był. Bo politycy...
Ale widzowie wam tu przyklejali kartki, że was kochają i czekają na was.
No ja rozumiem, ale politycy jak zwykle o kulturze zapominają, nie mówią o niej, nie wspomagają jej. Jesteśmy po prostu takim śmieciem, bo są to politycy, którzy nigdy nie chodzili do teatru, nie czytali książek. W związku z czym są tacy, jacy są, są jakimiś tam karierowiczami, urzędnikami. No i walczą o swoje, czyli żeby się dostać na listy i tak dalej. I tak. Widzi pani, już przeszedłem na swoją ulubioną ścieżkę.
Tak. Właśnie chciałam powiedzieć, że jak już tak o tych politykach rozmawiamy i wcześniej zauważyłam, że jest pan wyrazisty politycznie. Jak pan myśli, dlaczego Polacy dokonują takich właśnie wyborów politycznych, jak dwukrotnie ostatnio wybory i wybór takich ludzi do rządzenia, jakich mamy?
No a dlaczego na Trumpa głosowało 70 milionów Amerykanów? No bo ludzie są różni. Wie pani, to jest tak samo jak z poczuciem humoru, na co ja zwracam uwagę, że jedni ludzie, że każdy ma inne poczucie humoru i ja Absolutnie nie czuję się upoważniony do tego, żeby dyskutować z kimś. Mogę próbować przekonywać, mogę mieć swoje racje, ale nie dyskwalifikuję kogoś, kto wybiera inną opcję polityczną. Jednym ludziom rządy PiS-u ewidentnie pomogły, bo pomysł 500+ był pomysłem pozytywnym, który pewną grupę społeczną w jakiś sposób poddźwignął ekonomicznie. Inne sprawy były ewidentnym przekupstwem wyborczym, czyli emerytury dodatkowe i apele do emerytów i damy wam to. O, widzi pani, ja na przykład swoją emeryturę oddałem na służbę zdrowia. To a propos tego, że chciałem ukraść szczepionkę razem z Magdą Umer i skradaliśmy się, prawda, do tego szpitala, żeby jakiemuś lekarzowi tę szczepionkę ukraść. Więc ja nie dyskwalifikuję tych ludzi. Ja tylko nienawidzę chamstwa, agresji, cynizmu, manipulacji, szczucia ludzi na ludzi. To są rzeczy, z którymi ja ewidentnie, mówiąc to do kamery, walczę. I będę walczył, bo taki jestem po prostu. I tyle. Więc chyba już odpowiedziałem w nadmiarze na to pytanie. Ja mógłbym godzinami na ten temat mówić.
Jak się pan w tym Krakowie czuje? Tutaj pan studiował, ale jednak większość życia spędził pan w Warszawie. O Krakowie się mówi, że jest zaściankowy. Warszawa to jest taka przestrzeń, takie możliwości.
Miałem, rozpoczynając z panią rozmowę, a właściwie pani ze mną, miałem nadzieję, że to pytanie nie padnie i nie padnie uzupełnienie do tego pytania na temat zaściankowości. To wy robicie z siebie zaścianek, a nie jesteście zaściankiem. To wy macie wspaniałe rzeczy, dobra kultury. Proszę pani, ja się wychowałem w Krakowie, który był stolicą kultury europejskiej, mogę powiedzieć, że to był artystyczny tygiel. I pewnie on jest dalej, tylko są inne czasy, inaczej się pewne sprawy eksponuje. Ja myślę, że jeśli my nie wiemy o wielu bardzo fantastycznych rzeczach, które się w Krakowie odbywają, to że to jest przyćmione brakiem promocji, która w tej chwili odgrywa, jak wiemy, ogromną rolę w ekspozycji tego, co się robi. No, oczywiście dodatkowo nie pomagają temu, czy słynne zmiany w Teatrze Starym, czy skandal w Bagateli, czy To są takie rzeczy, które w tej chwili niestety wychodzą na plan pierwszy, a nie to, że tu są fantastyczni aktorzy. No.
No ale też tak życiowo, przecież w Warszawie na pewno ma pan wielu przyjaciół, rodzinę, bo po prostu pan tam spędził więcej czasu, już nie mówiąc o tym, że jest tam lepsze powietrze, bo w Sosnowcu, gdzie się pan urodził, i w Krakowie to kiepsko, smog straszny.
Proszę pani, no powietrze jest takie, jakie jest, no i po prostu poza tym mam taką świadomość, że mimo, że się przed tym bronimy, to że jednak umrzemy, no więc po prostu, a tam czy prędzej, czy później, to już jest inna sprawa. Powiem pani tak, że ja większość rzeczy, które przyniosły mi satysfakcję, zrobiłem poza Warszawą. I wie pani, w momencie, kiedy otrzymałem od Andrzeja Wyrobca taką propozycję, żeby uzupełniać go w duecie tutaj, pomyślałem sobie, że jestem już tak dojrzały, nie mówię tutaj o dziaderstwie, jestem tak dojrzały, mam takie doświadczenia, że dlaczego nie sklamrować swojego życia i nie osiąść w tym pięknym mieście, które znam, w którym mam wielu przyjaciół, znam jego potencjał artystyczny i po prostu zamiast się bujać po hotelach, to wynająć tu mieszkanie i tu dogorywać.
Wracamy znowu gdzieś do tego motywu, że każdy kiedyś musi umrzeć. No to tak, jest pan człowiekiem czynu, jest pan człowiekiem światowym, nie jest pan dziadersem. O tym <laughs> celebrytą, o tym, że każdy kiedyś, wiadomo, musi umrzeć.
Celebrytą.
Też nie rozmawiamy, bo jeszcze żyjemy. No niech żyje życie.
Ja jeszcze chciałem poruszyć jeden wątek, jeśli pani zezwoli, bo usiłuję to wytłumaczyć. Wszyscy nas pytają, dlaczego my nie działamy przedstawieniami online'owo.
Online. Mhm.
Ja chciałem powiedzieć, że gatunki, które my uprawiamy, nie nadają się do tego, co się nazywa online'em w aktualnych warunkach. To znaczy, jeśli my gramy komedię, jeśli my śpiewamy, jeśli tańczymy, to jedyną rzeczą, której nam brakuje, to jest widz, który reaguje, z którym mamy kontakt, który nas pobudza, który daje tą aktorską adrenalinę. Kiedy aktor słyszy reakcję, wtedy, kiedy ma być reakcja albo brawa, albo śmiech. I to jest nie do zagrania przed kamerą. Dodatkowo powiem, że środki finansowe, jakie można zdobyć na te tak zwane streamingi, są takie, że to wszystko jest oszustwo, to co się ogląda jako streaming, bo jest to robione po prostu przy pomocy Dwóch małych kamerek, słabe dźwiękowo, a żeby to wyglądało i żeby to spełniało taką podstawową rangę tego, co się nazywa spektaklem teatralnym, musiałoby być robione jak teatr telewizji, a na to są potrzebne znowu pieniądze, których nie ma. Więc dlatego my się przed tym bronimy mimo nacisków i dlatego ja właśnie streamingowo, online'owo teraz występuję u pani w portalu, żeby sobie wyobrazić państwa reakcję na mój temat.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.